No, witajcie z tej strony Krzysiek z internetu. Teraz mam szybkie uruchomienko, jestem tutaj z kolegą. Musimy dodatkowy sygnał puścić na jedno mieszkanko. Mieszkanko, nie mieszkanko, mieszkanie nad szkołą. Jak tu widać, ładnie już mam wszystkie opisane. Tutaj musimy dołożyć sobie pigtaila. Jak tu widać, tu już się wspomagam projektem. Mój odręczny wypocinek Krzyśka pod tytułem, jak tu widać. Już to mam pięknie zaznaczone, które mam sygnały używane, które nie, które są w zapasie. Praktycznie wszystkie zapasy znikły. I dobra, teraz tak, cyferki czarne. No to panie Mateuszku, proszę mi dać pigtaila. Szukamy kolejnego. Daj mi cybanta na razie.
Te bąciki małe.
No, te ściski. Daj mi. To jak nawet widać, o, wszystkie już mam pigtaily opisane. Ostatnio tutaj taki audyt zrobiliśmy, żeby wiedzieć, który to który pigtail, że cyferka jest cyferką. Tu jest jakiś czerwony, czerwony, czerwony wyprowadzony. A dobra, lecimy kolejnym. To jak widać, sobie przekładam na spokojnie pigtaila. Kiedyś było tak, że sobie pigtaile poddawałem jako zapas, ale zrezygnowałem z tego, bo później to się mieszało, który to który pigtail. Zawsze można źródłem światła sobie zaświecić, ale stwierdziłem, że zawsze wolę świeży pigtail dać i dołożyć. Mam tu wszystko tak trytkami luzem połapane, nie jest za mocno na ścisk, nie muszę ich odcinać. To się trzyma, przekładamy sobie, o. Chorągiewkę zrobisz, Mateusz? A przez dwa, tak? Dobra, no to jak tu widzicie, tu już sobie tutaj opisaliśmy pigtaila, tu już wiemy, co to jest. Ostatni sygnał będzie wykorzystany. Obracamy sobie mówkę. Ściskamy z powrotem, żeby przez przypadek nam nie poleciała. Odmierzamy. Sobie ściągamy.
Całe to wybieram.
Proszę. Tak, to jest easy strip. Ja lubię easy stripy. Mniej miejsca zajmują. Włókno nie ma pamięci kształtu. Wszystkie zapasy wyciągamy. Tam miałem adnotację wcinka tuba czerwona. Tu widać wcinkę też wyciągam. Nawet z niej nie korzystamy, ale ją wyciągamy.
No to jak to widzicie, chwilę popatrzałem sobie na włókna, które są poużywane. Znalazłem żółte, które jest po szarym, czyli ósme włókno. A mata już się bierze do spawania. A zmierzyliśmy, jaki mamy sygnał?
I nie.
No tam se zmierzymy. Tu jest tylko jeden aramid na szczęście.
Tak długo zgrzewa.
Bo to sok jest ustawiony. Czyli jest obniżona temperatura, a długo to zgrzewa. No i też jeszcze ma tą system chłodzenia załączony.
Zobacz, przestał i...
No tak, bo to jest tak ustawione, że nie, żeby ta izolacja zdążyła ci się wychodzić, zanim wyciągniesz, żebyś połamał, nie połamał.
Aha.
No, teraz możesz sobie wyciągnąć, panie kolego. Daj mi to na ziemię. Dobra, teraz zwijemy. Mamy przełożenie, nie mamy przełożonego. Jak wkładamy, to zawsze wkładamy sobie pręcikiem do góry. Dobra, i opisujemy. Dobra, osłonka opisana. Dobra, co pierwsze chowamy? Wcinkę jaką pierwszą chowamy, bo podejrzewam, że nigdy nie będziemy raczej już jej dotykać. Tylko dochodzimy głównym sygnałem. On główny, no w sumie to jeszcze jest główny, bo to jest za pierwszym splitterem. Za pierwszym splitterem tu jest drugi kliencki już. Nikt się nie spodziewa, że to tak się mufa w ciągu 2-3 lat się zapełni.
Co tu dotyk normalnie? Czy obok?
Nie, wciska. Jak tu masz luźne, czekaj.
Mhm.
Ładnie wszystkie równo mamy, nie? Sobie wyrównajmy.
Nie wyjdzie.
A i tak wszystkie idą do jednego koszyka. Ja zawsze daję sobie tu do środka. Jak mam taką możliwość, nie musisz kombinować. Najlepiej w środku, bo masz CTT. Moim zdaniem to najlepiej tu trzyma, bo czasami to z tego potrafi wypaść. Dobra, opisane, opisane. To nie wiem, czy to widzicie. Część ma opisane jako na czerwono, czyli idą z jednej strony, czarne idą z tamtej strony, to tak ładnie już kolorystycznie mamy opisane. Dużo się nie muszę męczyć, żeby coś zgadnąć. Dobra, osłonka daj mi.
Tą gumę jeszcze, nie? Gdzieś nie.
Do środka zawsze chowam. To moje wypociny, takie na szybko, żeby tylko wcisnąć się do studni.
Na takie aramidy 24-włóknowe to mufy są troszkę za małe.
No.
Wiesz, powolutku, bo zaraz to się pikolimy. Zaraz ktoś będzie płakał, że nie ma interneta. Tak jak widzisz, wcześniej żeśmy rozcinali włókna, to jest wcinka.
No, wcinka.
No, wcinka. Z kuli jednego włókna.
Aha, to z wcinki wyciągasz jedno włókno.
Tak, tu już tak.
I dospawujesz do drugiej.
Tak, do odnogi.
Do <clears throat> nogi.
Panie kolego, do odnogi. To wyrzucamy tu. Ten zabieramy tu.
Spawasz różowy, tak? Czy ten?
Nie, żółty.
Z tego.
A tu różowy chyba pękł. No, w trakcie. I tu, z tego co tak patrzę,
Ale z tego bierzesz, tak? Żółty.
czekaj, z 11A. Z tego bierze, do tego chłopakom, co on mówił o fioletowym, nie?
Mhm. Z wcinki. Fioletowy z wcinki, tak?
Nie. My mamy żółty. To zaraz żółty.
Żółty tu.
Nie. My mamy żółty, czyli żółty mamy tu.
Z wcinki.
Z wcinki podbieramy żółty.
No. A stąd?
Tam fioletowy szukaj.
No.
I tu nie mam żółtego.
Bo tu jest żółty. I żółty.
No tu jest żółty zespawany. Widzę, że przy wcince musiał mi nie wyjść. To teraz będziemy musieli go odplątać całego. <laughs> Go pospawałem, żeby było, nie? Żółty by był tam luzem, no to nic nie powinno być. A raczej się z kablem się nie pomyliłem, bo jest na wcince. No tu już wcześniej ten czerwony, który mam tutaj, przez przypadek go nie rozciąć, już jest tu schowany. A resztę w razie czego możemy sobie przecinać. Tylko bym się tu już nie rozpędzał, bo jak z projektu zobaczę, to czekaj. Oni mają dzierżawione włókno, ale GPON mają przygotowanego. To jest najlepsze, tu się rozrastają. Tylko mieliśmy tu szkołę podłączyć, a już się okazało, że nad szkołami są mieszkania. Co chwilę dlatego przespawuję chłopakom. Jeśli jest tu kropka, to podejrzewam, że ten jest główny. A przespawujemy tutaj do fioletowego i fioletowego ci schowałem z powrotem. A masz tutaj.
Ale teraz spawasz pigtaila do fioletowego. Nie, czy do sygnału do
Żółty do fioletowego. Przeskakujemy. Dla upewnienia daj projekt.
No ale chcesz sobie sygnał sprawdzić, nie?
Co?
Chcesz sobie sygnał najpierw sprawdzić.
Tak, zobaczę, czy mamy dobrą stronę, bo
No to do czego spawasz? Do żółtego.
to jest ten, do żółtego, tak. To jest, jak jest kropka na tym, to dla mnie to jest oznaczenie, że to jest główny sygnał, bo to jest, widzisz, ścinka, nie?
No dobra.
Ktoś ten pierwszy nadać ten pierwszy sygnał ktoś musi, nie? Przed samym spawaniem on się zatrzyma jako pauza. A, teraz set, bo ja wcześniej to włożyłem.
Czyli teraz daję set.
18.
No to i tak było brudne, więc pewnie będzie lepszy jeszcze.
A to jest pigtail. Się tym nie przejmujesz.
Czyli teraz normalnie fioletowy.
Tak, fioletowy, panie kolego, poproszę. Mamy pewność, że dochodzimy to sygnałem. To tylko co jedynie to nam zostaje, że gdzieś kabel może być uszkodzony, ale to myślę, że nie.
Bąbel na włóknie.
Nie, to popraw, bo tu masz przez całe to, widzisz?
Czyli dobrze.
Nie, popraw. Proszę poprawić, panie kolego. Jak masz z jednej strony tylko małą kropeczkę, to możesz to na samej końcówce przeboleć, ale to widać, że z jednej kamery masz...
Na takim, jak teraz zrobiliśmy?
To akurat jest końcówka, no ale z Olta możesz wysłać, podłączyć na jedno włóknie 60 iluś tam klientów, nie?
Mhm.
Na przykład na jedno włóknie, no to już mamy link na przykład 40 giga. A są i linki międzymiastowe, które mają po 100 giga. Nie, nawet i więcej, bo na DWDM-ie to możesz, czy CWDM-ie to nie możesz tak za bardzo też już liczyć, bo możesz na przykład 4 linki puścić po 10 giga, po 40 giga. My już CWDM-a też już mamy, na przykład między Katowicami a Tychami mamy na CWDM-ie puszczone,
No.
bo na przykład mamy internet i osobno na falach, nie?
Mhm.
Telewizję puszczoną. No i plus jeszcze jeden link mamy 40 giga, bo mamy dwa razy po 40. Bo jak jeden padnie, to mamy drugi. To już nie te czasy, że się trzymało tylko jeden link, tylko już musisz mieć dwa, nawet trzy za niedługo będziemy mieli. Dobra, tu trochę ładniej by mi wyszło. Cienkopis.